Dzień dobry pani redaktor i dzień dobry państwu.
Donald Trump włączył USA do wojny z Iranem w nocy z soboty na niedzielę. Przypominam to jeszcze raz naszym słuchaczom, Stany Zjednoczone zbombardowały ośrodki nuklearne w Iranie. Jak pan ocenia tę akcję Donalda Trumpa?
Po pierwsze muszę przyznać, że podobnie chyba jak większość obserwatorów w Polsce mało tak naprawdę na ten temat wiem. To znaczy jaka jest faktyczna szkoda dla programu nuklearnego irańskiego, jakie były rzeczywiste przyczyny decyzji prezydenta, dlaczego on się w to włączył. Widać, że zrobił to wyraźnie wbrew bardzo dużej części własnego zaplecza politycznego i wyborczego. No i jaki jest dalszy scenariusz, to znaczy co się ma wydarzyć.
Ruch MAGA się temu przeciwstawiał, tak, ruch MAGA się temu...
Z pewnością takich rzeczy jak bombardowanie innego państwa mającego istotną pozycję w strategicznie bardzo delikatnym regionie nie robi się bez posiadania planu co dalej, więc pytanie, jaki jest ten plan. Jeśli mamy tę sprawę komentować uczciwie, to moim zdaniem więcej nie wiemy niż wiemy. I pewnie przez najbliższe tygodnie będzie się teraz odsłaniać dalsza dynamika zdarzeń, która, jak czytam ekspertów, którzy to komentują, no, opiera się w tej chwili na oczekiwanie, jaka będzie odpowiedź Iranu. Są dwie kalkulacje. Jedna jest taka, że Iran jest już na kolanach i będzie tylko błagał o przetrwanie i o litość. I druga jest taka, że oni są przyzwyczajeni do otrzymywania ciężkich ciosów i do dalszej egzystencji. Jeżeli miałbym powiedzieć swoją ocenę, to wydaje mi się bliższa ta druga. To znaczy, że wbrew temu, co się niektórym wydaje, ani te naloty izraelskie, ani te zbombardowanie tych trzech ośrodków przez Amerykanów nie likwidują ciągłości funkcjonowania państwa irańskiego i jego zdolności militarnych.
Ale polska prawica bardzo entuzjastycznie przyjęła wybór Donalda Trumpa na prezydenta Stanów Zjednoczonych. Pamiętam takie no, naprawdę akty strzeliste.
Chyba pani mówi o PiSie. Mówi pani o PiSie, który bił brawa w Sejmie.
Ale pan też wypowiadał się bardzo pozytywnie, że oto wraca agenda konserwatywna.
No bo mi się niektóre elementy jego programu podobają, a inne mi się mogą nie podobać. To jest przywódca obcego państwa i ja nie mam zamiaru być jego klakierem. W ogóle nie mam zamiaru być klakierem czyimkolwiek.
Mamy sytuację, w której Donald Trump zapowiadał zakończenie wojen rozmaitych, a wywołał następną.
Znaczy, jeśli mam być szczerzy, to trzeba powiedzieć, że ta wojna trwa od jakiegoś czasu. On nie tyle wywołał, co się w nią na moment włączył. Na prośbę swoich izraelskich kolegów, wobec których najwyraźniej ma bardzo silne zobowiązania, o czym zapomniał powiedzieć Amerykanom w trakcie kampanii wyborczej, bo przedstawiał się jako polityk inny, innego rodzaju, który będzie uprawiał inną politykę. Media głównego nurtu, atakując go niemiłosiernie i przedstawiając jako zagrożenie dla tej normalnej establishmentowej polityki, uwiarygadniały Trumpa jako innego polityka. Okazał się dokładnie taki sam jak wszyscy poprzedni. Czyli jak Izrael potrzebuje, żeby zbombardować jakieś państwo, to po prostu amerykańska kawaleria przyjeżdża i bombarduje.
Czy jest pan rozczarowany? Czy jest pan rozczarowany Trumpem?
I mówią, to tylko takie małe gościnne występy, to nie wojna.
Wiem, ale słyszę, że jest pan rozczarowany Trumpem.
Nie wiem, czy jestem rozczarowany. Raczej może czuję rozczarowanie wyborców amerykańskich o poglądach konserwatywnych czy narodowych i uważam je za zasadne.
A jak pan ocenia politykę?
Widać, że nawet zapewne w obrębie jego administracji są osoby, które były przeciwne do samego końca takiej decyzji.
A jak pan ocenia politykę Izraela i to, co się działo ostatnio na Bliskim Wschodzie?
No przede wszystkim myślę, że dobrze by było, żeby zakończyły się zbrodnie wojenne w strefie Gazy i to, że giną tam nieustannie ludzie. To jest coś, co należy ocenić po prostu jako Wołając o pomstę do nieba. No. Bezbronnych ludzi nie należy mordować. Jeżeli chodzi o zaatakowanie Iranu, no nie wiem, wydaje mi się, że jakby są dwa bieguny uprawiania polityki. Twardy militaryzm i bardziej poleganie na dyplomacji. No i tutaj rząd Netanyahu wyraźnie wybrał ten twardy militaryzm. Tak twardy, że już się twardszego chyba nie da.
To chciałam...
I pytanie, gdzie Izrael to zaprowadzi. Finalnie myślę, że to może Izraelczykom znacząco obniżyć poziom bezpieczeństwa, nie podwyższyć. Oczywiście za tym opiera się kalkulacja, że rzucimy na kolana wrogów Izraela, zmiażdżymy ich i w związku z czym wszyscy będą się bali nam podskoczyć. Taka jest w tej chwili polityka Izraela. Natomiast ta lista państw, nie mówiąc już o liczonych milionach ludzi, którzy chcieliby się zemścić na Izraelu i Izraelczykach, natomiast sama lista państw, która w tej chwili krytycznie patrzy na Izrael, no poszerza się w bardzo szybkim tempie.
Panie marszałku,
Więc pytanie, czy to w ogóle ma sens, co robi Izrael? Ja tego sensu, szczerze powiem, no, nie widzę.
chciałam zapytać o sprawy krajowe. OKO.press opublikowało informację, że w tych 13 komisjach obwodowych, gdzie Sąd Najwyższy zlecił ponowne przeliczenie głosów, tak już mówiąc potocznie, w 11 zamieniono głosy na niekorzyść Trzaskowskiego. Stracił 2600 głosów. I no, pytanie jest takie, czy nie jest to niepokojące, że na te 13 komisji i 11 w 11 Trzaskowski traci? Czy to jednak coś nie mówi o samym procesie wyborczym, który no, dopuszcza tego typu błędy?
No, myślę, że już pani powiedziała, co to mówi o procesie wyborczym. Są możliwe błędy. Błędy były sygnalizowane po każdych wyborach wielokrotnie przez wielu wyborców, którzy mówili, przecież ja głosowałem tak, a nie inaczej, w mojej komisji wykazano 0 głosów. Niektórzy piszą protesty wyborcze i nie machnęli na to ręką. Myślę, że pomyłek zawsze jest sporo, natomiast nasza nadzieja i zaufanie do całego procesu demokratycznego polega na tym, że są to jednak pomyłki, a nie zorganizowane oszustwa. W związku z czym w skali całego kraju przy tysiącach komisji te pomyłki w jakiś sposób się uśredniają. I to jest też to, co teraz wypływa w postaci różnych dosyć ciekawych analiz socjologicznych publikowanych w internecie, pokazujących, że właśnie na poziomie zagregowanych liczb w całym kraju te wyniki jakby są na swój sposób przewidywalne, tak?
To znaczy tutaj problem polega na tym, że są różne analizy.
Więc ja...
Wedle jednych rzeczywiście tych anomalii jest mniej, wedle innych jest całkiem sporo. No i pytanie, czy apelowałby do Sądu Najwyższego, żeby
Pytanie, co rozumiemy przez anomalię i co rozumiemy przez sporo, tak? Ja osobiście powiem moją opinię.
zlecić
Ja nie mam wątpliwości, że wynik wyborczy został ustalony prawidłowo.
przeliczenie głosów także w innych komisjach obwodowych.
Tu nie mam wątpliwości. Natomiast nie mam żadnego...
No ale nie może mieć pan takiej pewności, no skoro...
Nie, ja nie powiedziałem, że mam pewność, powiedziałem, jakie mam przekonanie.
Mhm.
Powiedziałem, jakie mam przekonanie, że mam wystarczające zaufanie do sposobu organizacji wyborów, żeby mieć zaufanie, że wynik został ustalony prawidłowo. Natomiast jeżeli w jakichkolwiek komisjach są wątpliwości, to oczywiście Sąd Najwyższy może nakazać powtórne przeliczenie głosów.
Także w innych komisjach.
Jeżeli jest... Sąd Najwyższy może nakazać w tych, w których są wniesione protesty wyborcze.
Mhm.
No jeżeli ktoś ma wątpliwości, nie wiem, z protestu wyborczego, może mieć pretensje wyłącznie sam do siebie. Nie uważam, że ktokolwiek ma prawo...
A jak pan ocenia to, co proponuje Roman Giertych?
Czyli
Myślę, że już chyba wszyscy się zgubiliśmy co do tego, o co mu chodzi. I się troszeczkę chyba już odkleił od rzeczywistości.
przeliczenie głosów w skali całego kraju, przeliczenie głosów we wszystkich komisjach obwodowych oraz taką oto sytuację, że Zgromadzenie Narodowe, które miałoby przyjąć przysięgę od prezydenta elekta, zostałoby odroczone, ogłoszono by przerwę. Szymon Hołownia przyjmuje obowiązki głowy państwa i podpisuje ustawę incydentalną, dzięki której o ważności wyborów nie decyduje Izba Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych, tylko grupa sędziów o najdłuższym stażu.
W każdym z trzech elementów, które pani wymieniła, są to propozycje nie mające podstawy prawnej, co jest zdumiewające jak na adwokata i powoduje, że należy je traktować moim zdaniem jako zupełnie niepoważne, albo jako wyraz jakiegoś odklejenia od rzeczywistości, albo całkowitego wyrachowanego chwiania nastrojami politycznymi po to, żeby odwrócić uwagę od porażki kandydata, którego się wspierało.
A czy uważa pan, że żądania obywateli, tych, którzy składają protesty, to jest działalność nieodpowiedzialna, składanie protestów?
I być może świadome polaryzowanie społeczeństwa, żebyśmy byli bardziej pokłóceni, bardziej rozchwiani. Nie, dlaczego? Uważam, że protesty mogą służyć doskonaleniu procesu wyborczego. I sam mam swoje uwagi po tych wyborach i będę chciał, już mamy w przygotowaniu przepisy zmieniające kodeks wyborczy, tak żeby go poprawić.
Zmiany kodeks wyborczy. O to bardzo się cieszę, bo apeluję o to. Ale panie marszałku, tutaj problem polega na tym, czy pan uważa, że osoby, które uważają, że ten wynik wyborczy jest wysoce niepewny, podważają go, czy te osoby mają prawo żądać, żeby jednak to sprawdzenie było bardziej dogłębne, jeśli chodzi o wyniki w komisjach obwodowych?
No jeżeli tylko mają wątpliwości, to trzeba te wątpliwości opisać i przedstawić.
A jak mówią, że wybory były sfałszowane?
Państwowa Komisja Wyborcza ma prawo zarządzić sprawdzenie, czy głosy z Komisji Wyborczej były prawidłowo sumowane. Jeżeli gdziekolwiek jest wątpliwość, to może to przeliczyć jeszcze raz. Natomiast Sąd Najwyższy może zarządzić przeliczenie w konkretnych komisjach, więc ten cały proces wyborczy ma w sobie te elementy samokorekty, samonaprawy. Trzeba ich po prostu używać w prawidłowy sposób i przestać histeryzować, a zaufać procedurom, zaufać państwu prawa.
Rozumiem, ale on jest dosyć ograniczony. Czy wybory były sfałszowane, pana zdaniem?
Oczywiście, że nie.
A dlaczego twierdził pan, że wybory były sfałszowane w 2014 roku? Na jakiej podstawie? Zorganizował pan demonstrację pod PKW.
Nie twierdziłem nigdy, że były sfałszowane w 2014 roku.
Ale zorganizował pan demonstrację pod Państwową Komisją Wyborczą.
Bo mieliśmy, nie ja ją organizowałem, ja moim zdaniem do niej dołączyłem w tamtym czasie. Byłem jednym z jej uczestników, rzeczywiście. Mieliśmy poważne wątpliwości, czy nie było jakichś nieprawidłowości na dużą skalę, szczególnie na Mazowszu, dlatego że był bardzo duży, odbiegający zupełnie od średniej w województwie mazowieckim odsetek głosów, z tego co pamiętam, bo to było 10 lat temu, ponad 11, nieważnych.
A pamięta pan, że pańscy koledzy wdarli się do siedziby PKW i zajęli salę?
I no to nie do końca byli moi koledzy, ci, którzy się wdarli.
No nie. Przemysław Wipler, Grzegorz Braun i Robert Winnicki. No to są osoby, które były lub są związane z Konfederacją. To musimy uściślić.
W tamtym czasie z Grzegorzem Braunem to ja się właściwie chyba jeszcze za bardzo nie znałem.
Ale potem był w Konfederacji.
Robert Winnicki ani Przemysław Wipler nie byli wśród tych, którzy forsowali drzwi do PKW i się tam wdzierali.
Nie, nie. Robert Winnicki jest widoczny na filmie.
Jest widoczny na zdjęciach, tak?
Tak, przy drzwiach. Pcha drzwi.
Natomiast to nie
Pcha drzwi.
on się tam wdzierał, to mogę powiedzieć.
A dzisiaj, jak pan zauważył, nikt się nie wdziera do siedziby PKW, choć duża część, ponad połowa Polaków chce ponownego przeliczenia głosów.
I bardzo dobrze. A wie pani dlaczego? Między innymi dlatego, że zmieniono karty do głosowania, wprowadzono przezroczyste urny, zmieniono sposób, różne detale w działaniach komisji i uważam, że dobrze, że poszliśmy w tym kierunku.
Mhm.
Dobrze, że tamte protesty nie zostały zignorowane.
Ja tylko, panie
Przypomnę, że wtedy cała PKW, jeśli dobrze pamiętam, podała się do dymisji, co też o czymś świadczy. Było tak?
marszałku, sędzia Kozielewicz dzisiaj w Dzienniku Gazecie Prawnej pisze, że sprawdzono po wyborach te wyniki w 1000 losowo wybranych komisjach obwodowych. Nie było żadnych fałszerstw i sędzia Kozielewicz oczekuje, że dzisiaj pan i pańscy koledzy przeproszą PKW za te oskarżenia.
No jestem, jeżeli ktoś znajdzie konkretne oskarżenie, które ja sam wtedy 11 lat temu formułowałem i mi je przypomni, i okaże się ono nieprawdziwe, to z przyjemnością przeproszę.
Tak formułuję to.
Natomiast zawsze staram się wypowiadać w sposób odpowiedzialny i przyznam, że przez ostatnie 11 lat nikt z tamtego czasu nie przypomniał mi żadnej wypowiedzi, w której minąłbym się z faktami.
Nie no, uważaliście panowie, że wybory były sfałszowane. No tak było wówczas.
Mieliśmy takie podejrzenie, że były nieprawidłowości i PKW była całkowicie w tamtym czasie nieporadna, żeby się do tego odnieść. Nieporadność w przypadku procedur demokratycznych też jest, powiedziałbym, grzechem czy błędem, który skutkuje brakiem zaufania wyborców. I uważam, że jako wyborcy, jako obywatele jesteśmy zobowiązani do krytycyzmu, jesteśmy zobowiązani do patrzenia władzy na ręce.
Czy nie byłoby lepiej?
Oczekiwanie od nas milczenia i tępego zaufania bez żadnego sprawdzenia jest głupie.
No ale dzisiaj to samo powie Koalicja Obywatelska, że nie chce milczeć, dlatego że w 11 komisjach przypisano głosy Nawrockiemu, które były oddane na Trzaskowskiego.
Ale ja... No to ja...
Nie niepokoi to pana?
Dlaczego miałbym mnie niepokoić? No dobrze, niech politycy każdej opcji wykonują swoją pracę. Byleby ją wykonywali zgodnie z prawem.
A nie lepiej byłoby...
I to, co jest niepokojące, to że niektórzy albo półsłówkami jak premier, albo zupełnie otwartym tekstem jak poseł Giertych sugerują, żeby wejść w działania pozaprawne.
A nie lepiej było identycznie jak pańscy koledzy w 2014 roku.
Pozaprawne.
Tak naprawdę tyle tylko, że nikt nie zajmował siedziby PKW.
Nie pamiętam, żeby ktoś wtedy sugerował działania pozaprawne.
Ale panie marszałku, nie lepiej byłoby, żeby jednak to Izba Sądu Najwyższego podejmowała decyzję o ważności wyborów, która nie budzi wątpliwości.
Natomiast jeszcze raz, panie redaktor, jeżeli ktoś by chciał, tylko jedną rzecz powiem, żeby być uczciwym i sprawiedliwym. Jeżeli ktoś z osób mających wątpliwości chciałby przyjść i zrobić manifestację pod PKW, no ja nie widzę problemu. Niech korzysta z prawa do wolności zgromadzeń, wyrazi swoje postulaty do obecnej PKW. Na razie nie widziałem jakichś postulatów do obecnej PKW.
Nie, tu postulaty dotyczą Sądu Najwyższego.
Przypomnijmy, że w obecnej PKW większość ma obecna koalicja rządząca. I tam są politycy wprost związani na przykład z lewicą.
Ale panie marszałku, wiem, że może pan się nie zorientował, ale to nie chodzi o PKW, tylko chodzi o Sąd Najwyższy i zlecenie przeliczenia głosów.
Tylko wskazuje na to, że można pójść do swoich członków PKW, nie tylko demonstrować, prosić ich o konkretne decyzje.
I demonstrować.
Oni mają do tego kompetencje. Naprawdę, moim zdaniem trzeba być trochę niepoważnym.
Znaczy w tej chwili piłka jest w Sądzie Najwyższym, który może, ale nie musi zlecić ponowne przeliczenie głosów w większej liczbie komisji obwodowych. Taki jest dzisiaj stan.
Niech pani pozwoli, że powiem jeszcze jedną swoją opinię polityczną ogólną.
Musimy kończyć.
Wydaje mi się, trudno jest mi uwierzyć, że do końca na poważnie niektórzy z sympatyków obecnej koalicji rządzącej wierzą w to, że w państwie, w którym ich politycy rządzą, przejęli w całości Państwową Komisję Wyborczą, dawali przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego ochronę procesowi wyborczemu i że oni uważają, że ten proces wyborczy został jakoś zmanipulowany czy oszukany.
Ojej, panie marszałku, bo to mi oznacza, że muszę prostować to, co pan mówi. Panie marszałku, szefowie komisji obwodowych, także ci, którzy pomylili i źle wpisali wyniki, nie są z administracji rządowej, tylko są to osoby powoływane w wyniku rekrutacji i rząd nie ma nic do tego.
Ależ oczywiście doskonale o tym wiem. Natomiast ktoś osłania cały proces wyborczy, tak?
No to właśnie, to już to próbuję nie mieszać w głowach wyborcom. To są komisje obwodowe po prostu.
I w tych, w których były nieprawidłowości, okazało się, że przewodniczącymi byli ludzie zgłaszani przez komitety związane z koalicją rządzącą, z tego co się orientuję.
Musimy kończyć niestety. Nie tylko, nie tylko. Bardzo dziękuję za rozmowę. Krzysztof Bosak, wicemarszałek Sejmu z Konfederacji.
Dziękuję bardzo.